Szanowni Państwo, w ciągu ostatnich kilku tygodni sprawa tragedii smoleńskiej dotarła do przedstawicieli wielu innych narodów w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie. Klubom Gazety Polskiej udało się zorganizować wspólne protesty diaspory polskiej i ukraińskiej, ale także litewskiej, łotewskiej, estońskiej przeciwko agresji Moskwy na Ukrainie i rosyjskiemu terroryzmowi, którego ofiarą padł polski prezydent i prawie 100 towarzyszących mu osób. Wspólnym elementem tych protestów było żądanie ukarania winnych smoleńskiego zamachu. Politycy i działacze społeczni wielu narodów, w tym ambasadorowie, konsulowie, a także przedstawiciele parlamentów różnych krajów, mieli okazję wysłuchać wystąpień, które pokazywały, jak Moskwa używa terroryzmu do realizacji swoich celów politycznych. Powoli zmienia się świadomość elit innych narodów w tej sprawie. Nie byłoby tego wszystkiego, gdyby nie lata naszych spotkań każdego dziesiątego, gdyby nie ogromny wysiłek setek ludzi organizujących smoleńskie marsze. Dzięki nim miliony Polaków mogło przekonać się, że nie ma zgody na kłamstwo i tej sprawy nie da się zapomnieć. To nasz upór spowodował, że Polacy nie zapomnieli. Dzisiaj, dzięki naszej walce, mamy szansę docierać także do innych narodów. Szanowni Państwo, za miesiąc będziemy obchodzić Święto Niepodległości. Spotykamy się 10 listopada tutaj, po Marszu Pamięci przejdziemy pod pomnik Józefa Piłsudskiego, a 11 listopada spotykamy się w Krakowie przy grobach Józefa Piłsudskiego oraz Lecha i Marii Kaczyńskich. Dziękuję.